Zadanie 16, matura 2019, poziom podstawowy, czerwiec. Na okręgu w ośrodku w punkcie O wybrano 3 punkty ABC, także AOB jest równy 70. AOB mamy go na rysunku. AOB to będzie ten niebieski, 70. OAC 25. OAC 25, zgadza się. Cięciwa AC przecina promień OB, tak jak na rysunku, wtedy miara OBC. OBC, czyli ten tutaj ze znakiem zapytania, jest równa. No dobra, wiemy, na pewno wiemy. Zobaczcie, że jest sobie łuk AB. Jest sobie łuk AB i na tym się opiera kąt AOB, ale też ACB. Tylko że ten jest środkowy, a ten jest wpisany, czyli środkowy jest dwa razy większy, no to tu jest 35. Następnie wiemy, że tutaj mamy trójkąt, to jest punkt E. Mamy trójkąt AOE i 25 plus 70 to jest 95. W takim razie ten kąt tu ma 85, bo do pełnego trójkąta. A ten kąt 85 jest również tu, bo jest wierzchołkowy, czyli to jest 85. Czyli nasz znak zapytania, nazwiemy go sobie oczywiście alfą, to będzie 180 odjąć 85 stopni i odjąć 35. W takim razie mamy, to jest 120. W takim razie mamy 180 odjąć 120, czyli to jest 60. Szukamy odpowiedzi, o, i jest B.